Z tej strony gadający z kartami. Dziś będzie rozkład na dwie strony medalu. To rozkład dotyczy naszej świadomości i nieświadomości. Czasami dzieje się tak w naszym życiu, że na głowę czegoś bardzo pragniemy, ale w życiu układa się tak, że nie jesteśmy w stanie lub nie możemy tego zrealizować. Partnerstwo, dziecko, pieniądze, ładna figura, dobra praca, awans itp. Rozkład będzie to jest pierwotny, główny z dwóch kart. Świadomość. Świadomie to uważasz, że jesteś bezpieczny finansowo, że jest wszystko ok. A znowu nieświadomość. To ci podświadomość podpowiada, że wszystko idzie nie tak. Świadomość uważa, że jest wszystko w porządku, ale podświadomość podpowiada, że jest wszystko nie tak, jak powinno wyglądać. Karty anielskie odpowiedzi. Musisz wyszukać w tej sytuacji jakiś kompromis wypracować, żeby nie było jakichś rozwojenia jaźni, załóżmy. Karty boskiej obfitości. Prawdziwa ofiara. Prawdziwa ofiara bierze to, co może być krzyżem nie do zniesienia i zwraca do miłości. Czyli po prostu musisz się uświadomić, jaka jest prawda i się tym pogodzić. Karty Mądrość kart Tarot, Radiant Rider Waite, Rycerz Kielichów. Musisz skoncentrować się na kierunku, w którym chcesz iść. W przeciwnym razie zgubisz się w marzeniach. Wraz z pojawieniem się tej karty pojawią się silne emocje. Najlepiej będzie, jeśli pozwolisz sobie odczuć te emocje w pełni, ale nie trać z oczu swojego głównego celu. Czyli po prostu twoim celem musi być stabilność finansowa. Jeśli podświadomość coś mówi, że coś nie tak, musi to przepracować. Karta Kronika Kaszy. Co na to karta Kronika Kaszy? Co na ta karta Kronika Kaszy? Pożądanie życia. Twoja dusza ma tylko jedno wieczne, trwające istnienie. Masz żyć, a nie tylko wegetować. I tego się trzymaj. Hejka.